To jest ciekawa historia, ponieważ poznałyśmy się przy rekrutacji. E, Kasia startowała do nas na stanowisko asystentki naszego działu i w ten sposób e, jako pierwsza e, poznałam Kasię.
Kasia kojarzy mi się z psami na pewno, z H R-em. <laughs>
Pierwsze skojarzenie, teraz sobie pomyślałam o rolkach. Psy,
Fiu, fiu, fiu.
fiu, fiu, fiu.
W Kasi cenię najbardziej szczerość, transparentność i poczucie humoru.
Hmm. Dogadujemy się bardzo dobrze, oprócz właśnie tej sfery prywatnej, to tak naprawdę w pracy dogadujemy się bardzo dobrze. Mamy często gęsto też podobne zdania na dany temat.
Jeśli chodzi o moje wyzwania w pracy, to tak na dobrą sprawę większość z nich konsultuję z Kasią i pytam się jej o zdanie, ze względu na to, że jest już bardziej doświadczonym pracownikiem.
Na pewno nie zwróciłabym się do Kasi z case'ami związanymi z robieniem prezentacji i z Canvą.
Naszym wspólnym zwyczajem w pracy jest wspólne jedzenie lunchu.
Nie tylko. <laughs> E, lub śniadania, ciasteczek, wszystkiego.
Ciasteczek, chipsów paprykowych.